A w Gramy na Maxa teraz y, recenzja Mechanicus Warhammer czterdzieści tysięcy od Kasedo Games. Y, Małej w sumie indyczej gierki, którą dostaliśmy y, już jakiś czas temu, więc troszeczkę jesteśmy spóźnieni z tą recenzją, ale ustaliliśmy z Mateuszem, że warto do niej wrócić.
To znaczy ona zadebiutowała chyba tydzień temu, czy nieco ponad tydzień temu. Wczesna wersja była dostępna troszkę wcześniej, ale premiera pełnej wersji była piętnastego listopada, więc nie jest aż tak, aż tak strasznie.
A... No właśnie wydawało mi się, że... No dobra, nie spóźniliśmy się aż tyle. No ale dobra, czym jest, czym jest właściwie ta gra? To jest taki właściwie taka krzyżówka pomiędzy X COMem a Darkest Dungeon, w której kierujemy cyborgami księżami, którzy strzelają do faraonów Terminatorów.
Kontynuuj. Tak, powiedział to Paweł w bardzo, <laughs> bardzo ciekawym uproszczeniu. E, zacznijmy od tego, że jest to strategia turowa, pewnym połączona z R P G troszeczkę, czyli i nawiązanie do Darkest Dungeon jest dlatego, że kiedy mamy misję, to przemieszczamy się naszym oddziałem, widząc mapę jakby od góry i pomiędzy kolejnymi pomieszczeniami.
No tak.
I w tych pomieszczeniach mogą się wydarzyć różne rzeczy, albo walka, albo jakieś wydarzenie, które mamy przedstawione w formie ekranu z wyborami, na przykład o, trafiliśmy na jakiś artefakt, co z nim zrobimy, wybierz jedną z opcji.
No tak, bo generalnie...
I to w jakiś sposób wpływa na troszkę na narrację, troszkę na, na, na wydarzenia może w jakiejś misji.
No tak, gra jest tak jakby podzielona na trzy, trzy warstwy. Mamy nasz statek, na którym um, odpoczywamy pomiędzy misjami, e, levelujemy naszych, e, naszych e, księży i, i nasze na, kapłanów, tak, naszych kapłanów i nasze oddziały.
Kapłanów, chyba kapłanów troszkę lepiej brzmi.
Mm, y, też to, jak ich levelujemy, jakby mm, wpływa na ilość sprzętu, które mogą brać, co w innych grach skończyłoby się, no wiadomo, jedna ręka, jedna broń, druga ręka, druga broń, może coś na plecy. W tym wypadku y, mamy macki i inne sprawy, więc bardzo szybko ilość sprzętu, którą mamy, y, tutaj pojawia się liczba dwucyfrowa. Y, I następnie wybieramy sobie jedną z misji i zaczynamy właśnie w takim stylu Darkest Dungeonowym, czyli przechodzimy przez, przez y, taki loch, próbując, próbując y, rozwiązać po kolei te zagadki tak, żeby za bardzo nie dostać, bo te zagadki, które przed nami są stawiane, mogą nam dać jakieś fajne bonusy, y, pieniążki, doświadczenie, ale również mogą nas zaboleć, mogą nam odebrać troszeczkę H P, mogą nam e, mogą obudzić trochę więcej naszych przeciwników.
Tak, bo, bo walczymy z armią, nazwijmy to Nekronów, to jest taka rasa w Warhammerze czterdzieści tysięcy, powiedzmy, no, złych robotów w dużym uproszczeniu. I oni w tej akurat grze budzą się z długiego, długiego snu i planują zrobić bardzo złe rzeczy, więc musimy ich powstrzymać. I właśnie im więcej czasu spędzamy na, na, na danej mapie, tym jest większa szansa, że będzie jakby więcej tych przeciwników i że będzie trudniej, więc jakby z jednej strony musimy się śpieszyć, ale z drugiej strony fajnie by było zdobyć coraz więcej jakichś tam ciekawych przedmiotów czy ulepszeń, więc
I to jest, i to jest bardzo ciekawa mechanika e, też e, z kilku stron, ponieważ mm, jakby w ramach pojedynczego lochu Większy poziom, im dłużej w nim spędzamy czasu, tym bardziej obudzeni są nekroni, no i oczywiście mamy więcej przeciwników, szybciej się regenerują i tak dalej, ale po zakończeniu każdej misji podliczany jest, podliczane jest to, ile spędziliśmy w tym lochu i doliczane do takiego głównego paska. A kiedy ten pasek się napełni, będzie go sto procent, czyli mniej więcej po dwudziestu misjach, tak średnio, automatycznie rozpoczynamy ostatnią, ostatnią walkę z ostatnim bossem.
Właśnie, więc to jest, to jest bardzo troszkę, troszkę to przypomina ten system z X COM dwa z podstawki, gdzie też mieliśmy jakiś tam licznik czasu tak naprawdę.
Więc od nas trochę zależy, jak będziemy gotowi. Tak, yy, tylko że tam mieliśmy możliwość jakby w, yy, zmniejszania go, wpływania na niego.
A tu tak, a tutaj...
Tutaj jednak trzeba się spieszyć, ale to jest bardzo przyjemne, bo mm, miło jest zobaczyć grę, która yy, popycha nas do proaktywnego działania, ale jednocześnie niekoniecznie nas zmusza, tak? Jeżeli trochę dłużej zostaniemy gdzieś, nic się nie stanie, ale, ale po jakimś czasie zrozumiemy, że trzeba się spieszyć.
Ale mamy z tyłu głowy tę świadomość, że troszeczkę szybciej nam będzie do tej naj, naj, najstraszniejszej walki.
Tak. No i jest ta trzecia warstwa.
Tak.
Trzecia warstwa to są same bitwy. No i bitwy e, są przeprowadzane w stylu X COMa, aczkolwiek e, podobnie jak wcześniej w Space Marine, e, tutaj też e, osłony nie są lubiane, więc jedna z tych najbardziej mm, ważnych cech dla tych, tak, e, ważnych cech dla tego gatunku, czyli właśnie osłony i krycie się, e, no nie są tutaj po prostu obecne.
X-komowych elementów. Mhm. To znaczy osłony są.
Jeśli...
Jeżeli, jeżeli mamy jakiś na przykład wielki kamień, to zanim staniemy, to wróg nas nie trafi, ale nie ma czegoś takiego, że po prostu tak klikamy, żeby kucnąć za osłoną i wtedy jakaś jest mniejszy procent obrażeń czy coś takiego.
Jasne, nie ma przyklejania się do osłon.
Nie ma też flankowania ani innych takich rzeczy, chyba że nas okrążymy jakby wroga naszymi jednostkami, to, to wtedy chyba
Nie. Zamiast tego, zamiast tego nasza broń się ładuje, to znaczy e, im więcej razy użyjemy broni w czasie jednej walki, tym mocniejsze ma ona obrażenia i e, to też nas jakby, szczególnie obrażenia, które są zadawane z bliska i tutaj nas to jakby motywuje do zbliżania się do przeciwnika.
tak jest.
Szczególnie, że zbliżając się do niego zdobywamy takie punkty, które możemy wydawać na dodatkowe akcje. E, także ta gra troszeczkę tak jak Doom kiedyś, e, to kiedyś, <laughs> dwa lata temu, <laughs> kiedy to było, to tak samo jak Doom zmusza nas, zmusza nas, zachęca nas do zbliżania się do wroga, do niechowania się, tylko takiego jakby no, jak najszybszego przewalenia.
Kiedy to było? Tak, i ogólnie do chodzenia po całej mapie, bo właśnie te, wyobraźcie sobie, że macie punkty akcji w X COMie i możecie je jakby sobie odnawiać i robić kolejne rzeczy, chodząc po mapie i zdobywając te punkty akcji, bo tutaj na mapach mamy takie jakby obeliks, obeliks, <laughs> obeliski, czyli jakby no artefakty powiedzmy, które klikając uzupełniamy sobie zapas tych punktów, które wydajemy na ataki na przykład.
Mhm. Ale później pojawiają się też oczywiście inne opcje w ogóle uzyskiwania takich rzeczy. Na przykład mamy naszych sługów po lobotomii, czyli takich serwitorów i oni są naszym obiektem jakby badawczym, więc za każdym razem, kiedy dostaną od przeciwnika jakieś obrażenia, my dostajemy punkty właśnie tych akcji za to, że jakby zbadaliśmy, jak działa to na nich.
Mhm. Tak jest.
I tutaj może przejdziemy do tej części, jeżeli chodzi o klimat tej gry, bo to jest jedna z najlepszych tutaj cech tak naprawdę.
Mm, no.
Jeszcze wrócę na chwilę do walki, bo ja chciałem powiedzieć, że bardzo mi się podoba system uzbrojenia w tej grze. Powiedziałeś, że jest dużo, ale mi się podoba, jakie jest różnorodne to uzbrojenie.
Tak.
Bo faktycznie jak w grach R P G mamy całe drzewko tych broni dostępnych i jest ich całe mnóstwo. Mamy nie tylko pistolety, karabiny i tak dalej, tylko nawet coś w stylu miotacza ognia odblokowujemy, czy jakieś laserowe...
Tak, później mamy też y, jakieś pioruny, które się rozchodzą po przeciwnikach.
Tak, więc jest tego mnóstwo.
Mamy też więcej jakby podwładnych, bo na początku mamy tylko tych właśnie serwitorów, później mamy legi- już takich legionistów regularnych, to takie bardziej już e, cybernetyczni nasi żołnierze frontowi, mamy wielkie roboty, no generalnie potem się rozwija to.
I to, i to wszystko wygląda świetnie właśnie dlatego, co zacząłeś, zacząłeś mówić o klimacie.
Tak, klimat. E, Mechanicum jest jako frakcja, e, no jak już opisaliśmy, dosyć ciekawa, bo to są e, księ- księża, kapłani z przyszłości, którzy czczą maszyny.
Wszyscy, wszyscy na pewno kojarzą, jeżeli kojarzycie Warhammer czterdzieści tysięcy, to wiecie, że są kosmiczni Marines i oni służą imperatorowi w Imperium. To jakby nasi, nasi kapłani maszyn są taką jakby troszkę poboczną frakcją, ale też służącą Imperium w teorii. I właśnie nimi gramy, tak?
Taki, taką Litwą w Unii Polsko-Litewskiej, tak?
To, tak, to jest dobrze, dobre określenie.
E, I, I oni odpowiadają za cały sprzęt Imperium i tym, on, oni są dosyć taką poboczną frakcją, właśnie tak jak mówiłeś, czyli nie ma o nich dużo gier. Kiedy ma się gry w, w Warhammerze, tak w świecie Warhammera, no to mamy Kosmicznych Marines, mamy Gwardię Imperialną, no, stałe gwiazdy, jasne.
Mhm. Chaos, orkowie, tak.
Natomiast tutaj to jest bardzo ciekawe, bo to też pozwala nam zobaczyć tą stronę, a ta strona jest no, mm, intrygująca też ze względu na to, jak ona rozumuje. Mamy kilku dowódców, którzy wymieniają się zdaniami na temat naszych poczynań i tak dalej w czasie misji, pomiędzy misjami i
I oni brzmią, jakbyście usłyszeli wasz komputer, jakby zaczął mówić. W sensie tak bardzo chłodno, logiczno, mechanicznie mówią, wręcz yy, udźwiękowienie tych dialogów jest takie, jakbyśmy właśnie słyszeli jakiś komputer właściwie mówiący, nie?
no i kłócić z waszym tosterem. No tak, niektórzy, niektórzy z nich, niektórzy z nich mówią bardziej zrozumiałym, ale niekoniecznie ludzkim językiem, inni w ogóle szumią tylko do siebie.
Mhm.
Mamy to też na, jakby mm, transkrypcję tego, co mówią, czyli napisy też są bardzo różne i ciekawe.
Tak. Jakbyśmy obserwowali ekran M S DOSa z jakimiś tam komendami wyświetlającymi się, więc...
Jasne. Używają, używają języka, którego nie da się zarazić przez małe wirusy, demony.
Tak, tak, tak.
Więc
Wiesz, tu nie będziemy wchodzić w lore właśnie, tak staramy się.
jasne. No a co jeszcze tu pozostało? No na pewno strona audiowizualna no jest, jest czysta, jest ładna.
Tak, jest, znaczy mi się najbardziej podoba właśnie to, że właśnie ta strona audiowizualna bardzo służy klimatowi i oddaje bardzo dobry klimat tej frakcji, którą gramy.
Klimatyczna. Tak. Ten taki ledwo co niby oświetlony, ale z taką kolorową mgiełką, loch.
Tak, to, to, to też pasuje do naszych wrogów, czyli do Nekronów właśnie, którzy też są rzadko wykorzystywani w grach Warhammerowych, tak naprawdę byli tylko głównie w Dawn of War chyba tak naprawdę, prawda?
Tak. Tak, tak.
W, w pierwszej części, więc...
Aczkolwiek teraz pojawił się, ale to jeszcze poczekamy.
O, to w styczniu porozmawiamy, tak.
Tak. No, no, to jest dla mnie mm, ciekawa wycieczka w stronę e, tego uniwersum, które, którego jeszcze nie mieliśmy okazji zwiedzić. Tak naprawdę poza jakimiś małymi technicznymi aspektami tutaj nie ma aż takich dużych minusów, bo e, problemy się mogą pojawić, jeżeli będziecie chcieli zmieniać opcje graficzne chociażby, bo e, często mm, u mnie się to zdarzyło i też widziałem e, ludzi, którzy to raportowali, że mm, opcje graficzne potrafią zacząć szaleć, kiedy się je zmienia w czasie gry. Trzeba to robić, wyłączyć i z powrotem włączyć, ale to są naprawdę małe rzeczy.
Więc no co, co mogę powiedzieć? Co od ciebie by było tutaj?
A jaką cenę wystawisz?
No ja, ja to zastanawiam się chyba nad ósemką. Jednak ósemka też dlatego, że mm, przez całą grę nie miałem okazji jakby...
Ja miałem...
Bo jest tutaj bardzo dużo opcji taktycznych i dużo opcji sprzętowych, tak? Ale nie miałem okazji tego jakby wykorzystać. Nie, nie było wyzwania aż takiego.
Tak, bo to jest właśnie jedyny minus jak dla mnie, poza tymi kwestiami technicznymi, które są do poprawki, jakąś aktualizacją, to jest to, że te misje mogły być, jeżeli chodzi o sam jakby scenariusz walk, mogły być troszkę bardziej różnorodne, żeby nas właśnie zmuszać do wykorzystywania tych opcji, które mamy tak naprawdę, które możemy wykorzystywać, ale nie musimy i trochę idziemy tak po najmniejszej linii oporu jednak.
Mhm.
To nie jest jakby zarzutem, bo i tak jest efekt, znaczy nie, nie jest efektownie, bo to też źle brzmi, to nie jest Space Marine gra akcji, ale jest to zrobione naprawdę bardzo dobrze i głównie ze względu na klimat i na to, że to nie jest klon X COMa, tylko to jest X COM, ale z bardzo odmiennym systemem walki i misji i tak dalej, i tak dalej.
Własnymi pomysłami.
Tak, tak, z, z oryginalnymi pomysłami na rozgrywkę. Właśnie dlatego ode mnie też mocne osiem na dziesięć dla Warhammer czterdzieści tysięcy Mechanicus.